Siemaneczko, z tej strony Kamil. Dzisiaj zagramy sobie w Tibie. Tak. Zagramy sobie Paladynem. Z pakiem. Kile proszę bardzo, 88, 79. Tak. Pójdziemy expić. Dziś pokażę wam takie... O, sorry. <laughs> File. Exura. Exoricon. Tutaj możemy sobie dać Exurę gram, powiedzmy. Chociaż możemy iść na Wiwerna. Albo i czekajcie, kupię sobie potiony lepiej. A i tak mam kasę przy sobie, to co mi szkodzi. Co nie? No. No i gitara, kurwa. No. No i chuj.
Nasz krążek otwiera wakacyjny brzmienie Energii numer Holidays od najbardziej zwariowanego duetu ze Szwajcarii Rimandi i Manuel, których bardzo często możecie spotkać za konsoletami klubów Energy 2000.
So. Nie wiem, czy wam podoba się muzyczka.
Energy 2000. Muzyka. Twój klub.
Może jeszcze nagram z Lola. Też mam Lola. 30 level. Niku nie podam. Na razie. Bo że będę nagrywał, to sami zobaczycie. Mój nick. To są też wiwerny, wiecie? Tutaj wam pokażę. Klikniemy elegancko. Pod dwójką dam sobie manaska, bo się przyda na pewno.
A równolegle wtedy w Katowicach Atak Piany. Najlepsza impreza na całym Śląsku z milionem litrów piany. Jako jedyni w Polsce posiadamy Canon Foam Jet. Energiczna armata do piany, która wyrzuca pianę z prędkością 100 km na godzinę.
Tak, wiwerna kosimy. Dobra, wysypiesz. Tak, zbieramy. Chociaż nie, nie mamy kapsa. Nie mam kapsa, sorry. Nie mamy, co ja gadam? Chyba ktoś tu jest, tak mi się wydaje. Albo może już poszedł ktoś. Ale ktoś był na pewno.
I sobotę zapraszamy do klubu Energy 2000.
Uuu, co tak słabo. Tamtego po to, a teraz lepszy hit.
Mega impreza. Najlepsza muza tylko u nas.
Śpi. Small Shapira. Bierzemy. Będziemy ich po kolei wybijać. Może z Boltów będzie lepiej. Chociaż nie wiem. Ale Bolty chyba mają mniej ataku od <clears throat> Royal Spear. Chociaż nie wiem. To mi się wydaje, ale nie jestem pewien w 100%. Dobra, hajs tu na razie damy. Jak kapsa będę miał, to pozbieram. No tak, będzie kap zaraz, bo bolty stracimy. Stracę.
Do częstych gości najbardziej energetycznych miejsc na pewno zaliczymy kolejną gwiazdę światowego formatu, która już od co najmniej 2 lat nie schodzi z ust klubowiczów.
Dobra, nie będę ryzykował, bo ten się Beaver sporo wgryza.
Ciągle coś tworzy i za każdym razem trafia w gusta swoich potencjalnych odbiorców. DJ Antoine, który tym razem z Mad Markiem zabierają nas na prawdziwą domówkę. A jak wiemy, najlepsze domówki tylko w Energy 2000. House Party! Najlepsze imprezy, najlepsza muzyka, Energy 2000. Zapamiętać, zanotować.
Może level wbijemy? Chociaż wątpię. Nie, nie, nie tego. Nie planuję zbyt długo nagrywać, bo wiem, że długie odcinki są nudne strasznie i nie chce się dużo.
Już najbliższą sobotę 24 sierpnia katowicki Energy 2000 odwiedzi program drugi polskiej telewizji, którą reprezentować będzie aktor oraz prowadzący program The Voice of Poland, Maciek Musiał.
Nie chce się oglądać po prostu.
No i musicie tam być.
A takie EQ, jak tu widzicie, to nie jest moje EQ takie, wiecie, w 100%. Tylko po prostu nie grałem tym palkiem, tylko Knightem i sobie po prostu wziąłem wszystkie te rzeczy z niego, żeby grać, no bo wiecie. Nie grałem, aż kurczę, szkoda, bo żeby się straciły te itemki. Znaczy, no, żeby się straciły. O tak, potrzebowałem po prostu pieniędzy, a EQ tu nawet miałem ładne. Nie było złe. Dobra, możemy się na Cyklopolis w sumie zobaczyć.
Musiałbym całą staminkę stracić, żeby tam z 2-3 levele wbić. Musiał expić tym paladynem, bo Knightem już troszkę się wyexpiłem. Nawet level jest taki w miarę niezły. Palkiem w miejscu stoję. Jest mój chyba... Nie, najmniejszy tam druid jest 21. Ile ja tu expa potrzebuję? 26k. To... Ile to? Sekund 5. Dobra, wbijamy na hardcora. Pierwszy Dwarf Guarda może. On ma tutaj największe hity. To jest Cyklopa. Tutaj bolty z nich lecą.
Kochani, w tym wypadku mamy przykład, że wspólne biesiadowanie, rozmowy na tematy związane z branżą muzyczną i wspólna pasja, jaką niewątpliwie jest muzyka i dawanie radości ludziom, może połączyć.
Możemy teraz z boltów ciosać.
Przykładem jest właśnie taka nasza mała kooperacja, która zrodziła się całkiem niedawno. DJ Fubu, Max Fahrenheit i Hubertus. I niezwykle uzdolniony wokalista zza oceanu Corey Andrew. Efekt tej współpracy to właśnie Live It Up.
Dawaj. Teraz na hita Zleciał na hita.
I już niebawem ojkanie wideoklip. Więc więcej szczegółów na naszych profilach na Facebooku. Zapraszamy serdecznie.
O, dobra. W miarę jest git. Tak powiem. Powiem wam dzisiaj, co robiłem Knightem. Mam 56 Elite Knight i wybrałem się z bratem na demona.
DJ Thomas i DJ
Nie sobie pomyślicie, że jestem debil i padłem, nie? Ale nie, nie, nie. Właśnie o to chodzi, że nie padłem, a lot był całkiem, całkiem.
Wszystko zaczęło się, kiedy mając 16 lat, wydała swoją pierwszą płytę, która pokryła się Kilkakrotnie platyną.
Demon Shield się trafił.
Dziewczyna z Pensylwanii, która dziedziczyła swojej babci śpiewaczce
To nie jest źle. To w sumie na plus wyszłem, bo straciłem chyba około 30 stron chyba na potionów.
kilka lat temu klimat globalnej sławy i wielkich jakie przyniósł jej sukces
Lot na pół to masz 3 CC, za chyba do jak jest, no to po 1,5 CC jest w sumie.
Energetyczny remix od
Więc i tak na plusie jestem. Próbuję zawsze być na plusie, bo nie mam tyle CC. Znaczy, tyle CC. Nie mam dużo CC. I wiecie. Nie chcę zbytnio szarżować. No nie wiadomo na czym, ale byliśmy zobaczyć tak, czy damy radę, wiecie. Jak to jest. A Karim to jest, to nie jest mój brat, to jest ziomeczek taki. No spoko ziomek. 200 któryś ma.
Moi drodzy, już za niedługo
205 bodajże.
społecznościowych, a więc Śledźcie na Twitterze i bądźcie na bieżąco z wszystkimi ważnymi informacjami.
A nie wiem nawet.
Energy Mix.
<clears throat> Sorry. Właśnie nie wiem, czy muzyka nie jest za głośno, ale wiecie, to jest mój pierwszy odcinek, tak więc mogą być pewne błędy. Znaczy błędy, no pewne niedogodności, że tak powiem.
I 669 309.
I jeszcze chciałem nagrać Minecrafta.
Cena jak za zwykłego
Ale nie wiem, czy chcecie. Bo wiem, że już teraz Minecraft nie jest taki popularny jak kiedyś na polskim YouTube. Chociaż tak mi się wydaje. No się okaże. Kurde mać, zlagowało jak cholera. Bo z Lola to bym chciał bardzo nagrać, bo teraz mi na przykład dobrze idzie w Lola. Chciałem się pochwalić, <laughs> że tak powiem.
Czadowe imprezki oczywiście, na której pewnie każdy z was chciałby być.
Jakbyście chcieli do muzyczki linka, to jest Energy Mix, to możecie napisać w komentarzu, to podam linka, nie? Tak nie będę w komentarzu, znaczy w opisie podawał, bo nie wiem, czy ktoś chce, czy nie chce, a wiecie. Jak to jest, że zaraz będzie hejt, hejt, hejt. A jak ktoś będzie chciał, to w komentarzu napiszę i ja do opisu dodam linka albo w odpowiedzi. Bo mi się ta piosenka akurat podoba. Znaczy to jest... Nie piosenka, to jest Energy Mix, fajny, strasznie. Podoba mi się to. Ja tylko Energy Mix słucham na razie. No i Słonia, raper Słoń. No i co tu jeszcze powiedzieć?
Myślę, że ten odcinek w miarę dobrze wyjdzie. Ja się okaże. Wrzucę, sami ocencie. O ile ktoś to zobaczy, nie? Bo zero widzów, oczywiście. Wiadomo, na początku kanał zero widzów. Jak się komuś spodoba, to zapraszam do subskrypcji i lajków.
Impreza, moi kochani, na którą absolutnie trzeba wpaść, to Back to the Old School 30 sierpnia w Katowicach. Ostatni dzwonek na porządny melanż. Tej nocy przygotowaliśmy dla was wiele atrakcji.
A myślę, że kończyć będę odcinek, bo nie chcę za długo nagrać. No nie wiem, ile się nagrywa. A wiecie, to pierwszy odcinek to jak będzie za długo, to nie będzie 100% pewności, że to obejrzy ktoś cały odcinek, nie?
W klubie są totalnie
Dlatego wolę sobie nagrać krócej, niech ktoś obejrzy sobie elegancko. No jak się nie spodoba, też piszcie, jak się spodoba, piszcie. I piszcie mi od razu, jak się wam nie podoba, co mam poprawić.
A równolegle, moi kochani, w ten dzień w Przytkowicach Snow Twister, czyli prawdziwe śnieżne tornado.
Bo jak będziecie mieli jakiś tam problem z dźwiękiem, coś takiego, nie wiem, poprawię to jak... Napiszcie tylko co, bo ja, wiecie, nie wiem po prostu, co tu jest źle.
Takiego pozytywnego.
Nie wiem, nie znam się, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, gdzie jest. Taki tam, nie?
Co roku muzycznym
Dobra, no to będziemy już kończyć ten odcineczek, więc trzymajcie się, siema, nara, pa, cześć.
który wspólnie